Dzień dobry Państwu, Jakub Zgierski, witam na moim kanale. Dzięki uprzejmości księgarni Bogulandia na Ząbkowskiej w Warszawie mogę tutaj przeprowadzić rozmowę. Rozmawiałem z Agnieszką Marianowicz-Szczygieł z Instytutu Ona i On. Witaj.
Dzień dobry, witam.
Chciałem porozmawiać ogólnie o, o instytucie, o fanpage'u, który można też zalajkować, do czego zachęcam na, na Facebooku, i o infografikach, które się tam pojawiają, czyli generalnie taka sfera, powiedzmy, dowodów, faktów, statystyk, które są prezentowane, bo ogólnie, ogólnie poruszamy się w sferze tej edukacji seksualnej, lobby L G B T i tak dalej. To jakby na, na, na wstępie może w ogóle poruszmy temat instytutu.
Mhm. Temat Instytutu. Jesteśmy fundacją, nasza pełna nazwa to Fundacja Instytut Analiz Płci i Seksualności Ona i On. Dotykamy kwestii powią- powiązanych z rodziną, małżeństwem, płcią, seksualnością. Promujemy rodzinę naturalną, tak, bo to trzeba niestety w naszych czasach dopowiadać, ale też bronimy ją przed zagrożeniami kulturowymi i ideologicznymi. I zależy nam na, na um, psychoedukacji, na kwestiach merytorycznych, ale także strategicznych tam, gdzie możemy. Więc też gro naszej działalności jest, że tak powiem, ukryta, tak, nie o wszystkim możemy mówić, ale staramy się rozmawiać z kim się tylko da, tak, z wpływowymi osobami, e, pokazywać im fakty, pokazywać im liczby. E, ale na stronie ona i on kropka org kropka p l e, znajdziecie Państwo, e, tutaj może odesłałabym do dwóch szczególnie zakładek. Jedna to są infografiki, o których wspomniałeś, a druga to są, to jest taki dział pytania i odpowiedzi.
Mhm.
Tam jest też dużo konkretów, takich praktycznych, e, praktycznych danych, tak, z których można skorzystać. E, jeśli chodzi o te infografiki, o których wspomniałaś, wspomniałeś, przepraszam, jestem jakby tutaj szczególnie, e, szczególnie z nich się cieszę.
Mhm.
Tam jest mniej więcej trzydzieści infografik, one są podzielone na dziewięć kategorii. Nie będę może ich wszystkich wymieniać, ale jest między innymi rodzina, edukacja seksualna, transseksualizm, homoseksualizm. Są też pewne fundamenty biblijne, bo odwołujemy się i do danych naukowych, ale też do wartości judeo-chrześcijańskich. Także jest bardzo dużo danych, z których można korzystać. I przy każdej infografice jest podłączenie i do linku takiego do ściągnięcia tej infografiki, że można ją udostępnić w formacie J P E G na przykład, a poza tym jest też link do Facebooka, więc od razu można wejść jakby na stronę i, i, i też ją rozpropagować w ten sposób.
Mhm.
Także mówię o takich, przepraszam, o takich konkretach praktycznych, ale, ale wiem, że to się potem przydaje, bo o tym wszystkim po prostu warto mówić.
Mhm.
Jest jedna jeszcze ważna kategoria w tych infografikach tutaj zbieżna tak z, z Twoim blogiem, którą zatytułowałam ja osobiście sekskomunizm, także <laughs> bardzo ładnie, tak.
Okej, bardzo ładnie. No właśnie, i co z tym seks z komunizmem? Co tam można znaleźć?
Co, co z tym, co z tym sekskomunizmem? E, tą nazwę właściwie, tutaj do tej nazwy zainspirowała mnie profesor Judith Reisman.
Mhm. Ta, która bada Instytut Kinseya głównie.
E, tak, tak, dokładnie ta. Ona była rok temu w, w Polsce na zaproszenie Centrum Życia i Rodziny. I kiedy przemawiała do, do uczestników marszu, to y, powiedziała coś takiego, zachęcając Polaków, że, że walczyliście z komunizmem, a teraz macie do czynienia z seksualnym komunizmem i też musicie jakby tutaj stanąć na wysokości zadania.
Mhm.
I potem dokonałam tak właściwie niechcący trochę takiego skrótu myślowego i w ten sposób powstał sekskomunizm. Ale jest to właściwie taka zastępcza nazwa dla neomarksizmu, tak, czy neokultury, pewien synonim.
Mhm.
Chociaż wydaje mi się, że dla takiego przeciętnego odbiorcy ona jest dużo bardziej zrozumiała, przystępna, tak, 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 tak.
Przystępna, tak. Wiadomo, o co chodzi. Mhm.
No ale jakby zbieżność z komunizmem jest, tak, istnieje, chociaż oczywiście nie, jeśli chodzi o, o tutaj te postępy rewolucji seksualnej, czy właśnie neomarksizmu, chociaż ona nie jest, nie jest taka, jak może, znaczy nie da się przełożyć w sposób dosłowny, tak? Dlaczego? Dlatego, że komunizm poruszał się bardziej w, w obszarze ekonomicznym, tak?
Mhm.
A no, marksizm tutaj za cel, za główny obszar sobie przyjął seksualność. Tutaj mamy pewną rozbieżność, natomiast tu i tu są stosowane pewne totalitarne, tak, coraz bardziej niestety metody, a na pewno jakiś aparat takiego przymusu represyjno-administracyjnego, więc jest się naprawdę czego bać.
Mhm. I właśnie jakby to te infografiki konkretnie, jeżeli chodzi o jakieś przykłady, dane, statystyki, jak, do czego się odwołują chociażby.
Mhm. Do czego się odwołują? Jeśli chodzi na przykład tak o, o kwestię L G B T, bo tak króciutko jeszcze o tym wspomnę, zanim przejdziemy do tego sekskomunizmu, to na przykład zamieściłam dane, które pokazują, na ile osoby, to są, to są dane Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, które pokazują, na ile osoby L G B T są prześladowane w Polsce czy na świecie, tak? Bo tutaj mówi się tak, że jest jakaś straszną traumę przeżywają, więc no, staraliśmy się ukonkretnić, na, na ile jest to prawda, więc zachęcam.
Mhm.
Posługuję się cytatami też z, z, na przykład z kampanii przeciwko homofobii, z towarzystw branżowych, czy z, czy z Amerykańskiego Towarzystwa Psychiatrycznego, czy z Brytyjskiego Towarzystwa e, Psychiatrów, e, też z danymi, danymi Eurostatu, tak, e, Amerykańskiej Agencji, Agencji Rządowej pokazuje, jakie są statystyki dotyczące kiły, H I V, e, jak wygląda sytuacja rodzin, tak, ile jest rozwodów, więc jest tam kopalnia naprawdę wiedzy. E, jak, jeśli macie Państwo jakieś pytania, to, to, to odsyłam tam.
Natomiast jeśli chodzi o ten sekskomunizm, bo na to tutaj pewnie zależałoby ci, żeby się dłużej, <laughs> dłużej tak zatrzymać, zboczenie zawodowe, tak.
Takie, że tak powiem, zboczenie zawodowe.
To sięgam do, do cytatów głównie, tak?
Mhm.
Cytatów z różnych dokumentów, czy ruchu L G B T, ale cytatów z Marcusego na przykład, tak?
Mhm.
Które są, myślę, że w dużej mierze słabo znane, to znaczy dużo się mówi, tak? Coraz więcej, ja się z tego bardzo cieszę, że to słowo neomarksizm w ogóle też dzięki twojej pracy, także dziękuję przy okazji, jest już rozpoznawalne, bo pamiętam, że wcześniej zastanawialiśmy się, że tak z, z organizacjami, w gronie organizacji prorodzinnych, że właściwie to słowo tak brzmi też bardzo obco, że ludzie właściwie nie, nie, przeciętny Polak nie za bardzo je kojarzy, ale widzę tak, że, że ono jest już naprawdę nabiera mocy, jest zrozumiałe, jest rozpoznawalne.
Mhm.
Natomiast um, brakuje często właśnie takiego podbudowania, tak? Stawiamy pewne tezy, ale, ale często się gubimy w tych dowodach, tak? Skąd, skąd, skąd bierzemy te nasze dane, te nasze przekonania. I my właśnie w tych infografikach po prostu stawiamy kawę na ławę. Są cytaty, są konkrety, że seks jest narzędziem kontroli społecznej, został on celowo wybrany, kto wymyślił, jest konkretny cytat, Marsz przez instytucje, jest konkretny cytat o, o tutaj akurat tutaj jest może bardziej rozpoznawalny, na temat wyboru dyskryminacji, tak, jako, czy to dokładnie tolerancji dyskryminującej, jako narzędzia też zmian społecznych. Ale jest też na przykład infografika poświęcona zdobywaniu uniwersytetów, tak, które mają się stać kuźnia, kuźniami kadr kontrinstytucji.
Mhm.
A więc dla mnie osobiście to, był, to była rzeczywiście taka no, dana otwierająca oczy, tak. A Marcuse o tym po prostu wprost mówił, że chodzi nam o to, żeby przejąć uniwersytety, tak? Chodzi nam o to, żeby, żeby uprawiać polityczną edukację, więc... więc um...
Znaczy przejąć uniwersytety i dzięki temu mieć wpływ na społeczeństwo, tak? Bo nie oszukujmy się też, że powiedzmy, że te elity społeczne tutaj, no nie wartościując, ale generalnie ludzie, którzy tam są w mediach, nauczają, mają coś do powiedzenia, to oni kreują opinię społeczną, a jeżeli tacy ludzie będą w jednym kierunku wszystko mówić, to to społeczeństwo ulegnie koniec końców, tak?
mhm. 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 Mhm, mhm.
Bo nie będzie miało innego punktu odniesienia.
Ostatnio natrafiłam na, na ciekawy artykuł z troszkę innej dziedziny na, na Polonia Christiana, gdzie pan, zdaje się, że, że relacjonuje jakieś kwestie powiązane z kampanią prezydencką, ale przypadkowo stał się słuchaczem, podsłuchaczem, <laughs> podsłuchiwaczem rozmowy dwóch
Mhm.
dwóch osób z kadry, tak, uniwersyteckiej, gdzie oni wprost mówią, że słuchaj, najważniejsze są te uniwersytety, tak, żeby się tam pokazywać, żeby mówić, żeby urabiać młodzież. I, i, i wprost jakby o tym, o tym też mówił, tak, że, tak, że to nie jest tylko taka, to nie są tylko założenia, ale to jest, to jest po prostu codzienna praktyka. Mm.
Mhm. E, w jakich postaci na przykład, albo dokumentów jakichś konkretnych, gdybyśmy mieli operować właśnie przykładami, to może coś do omówienia ciekawego, tak żeby też zachęcić do przejrzenia kolejnych.
Mhm. Mhm. No, ja myślę, że tam jeszcze może nawet nie dwadzieścia procent tak, tych infografik przygotowałam z te, tego materiału, który, który, który posiadam, że jeszcze będzie się pojawiało ich więcej, także zachęcam do śledzenia Facebooka, bo tam są zasadniczo, ale oczywiście też na stronie są, są też na bieżąco dodawane. To, co dla mnie jakby było też takim dużym odkryciem, to taka podłączenie ruchu L G B T do, organizacyjne wprost do, do właśnie neomarksizmu, tak.
Mhm.
I udało mi się dotrzeć do takich dokumentów, do manifestów programowych ruchu L G B T, właściwie takiego skrzydła, które było powiązane właśnie wprost z, tam jest manifest gejów Karla Whitmana na przykład, gdzie wprost mówi się o, o, o tym, że należy obalić rodzinę, tak, że, że ruch gejów nie, nie zostanie w pełni zwycięzcą, dopóki nie zostanie zlikwidowana rodzina, tak, bo on, to jest to siedlisko, siedlisko zła.
Mhm.
Mówi się też o metodach przemocy, tak, o tym jeszcze nie, nie, nie umieściłam takiej infografiki, ale też ją przygotowuję, <clears throat> więc, więc o tym na przykład mogę powiedzieć, tak. To...
Bo generalnie tego typu powiązania, e, znaczy tak, można było powiedzieć, jeżeli chodzi o kolejność, żeby to wybrzmiało, tak?
Mhm.
Powiedzmy, że w latach sześćdziesiątych zaczęto sobie szukać nowego proletariatu i tutaj e, powiedzmy homoseksualiści, czy tam szerzej e, tego typu osoby, no, były takim świetnym, można powiedzieć, niestety mięsem armatnim dla ideologów.
Mhm.
No, no, jeżeli się spojrzy na przykład na najważniejszych takich prekursorów L G B T tego ruchu, to z jakiegoś powodu oni byli powiązani z właśnie z jakimiś organizacjami komunistycznymi. Najlepszy przykład to jest Harry Hay, który jest takim nestorem tego ruchu L G B T w Ameryce, a on przecież był wieloletnim członkiem Komunistycznej Partii U S A. To się wszystko, na, to, to, to jest tak oczywiste, że aż, że aż nie wiem.
Dokładnie, dokładnie. Mhm.
<laughs> Aż...
Znaczy Harry Hay był jednym z głównych z architektów, tak, sukcesu ruchów L G B T w Stanach Zjednoczonych, e, więc absolutnie tutaj się z Tobą zgadzam.
Mhm.
Natomiast te powiązania były dwustronne, to znaczy część też partii komunistycznych szybko się zorientowała jeszcze przed wykreśleniem homoseksualizmu z listy zaburzeń, to był początek lat siedemdziesiątych, że oto właśnie ta nowa siła powstaje, że trzeba szybko się do niej podłączyć. Ja znam na przykład też takie dokumenty Komunistycznej Partii Australii, czy, czy partii z, bodajże brytyjskiej,
Mhm.
Gdzie oni jakby tutaj odkrywają ten potencjał, wprost mówią, że popieramy, tak, to są nasze cele, to, są, to, to dzięki temu jesteśmy w stanie pokonać komunizm, znaczy nie komunizm, tylko kapitalizm, tak, natomiast ym, oprócz tego myślę, że też warto, żebyśmy też wspomnieli, że to wszystko nie jest, nie jest zakończone, tak, że my jesteśmy na jakimś tam jednym z etapów.
Mhm, mhm. Mhm.
I e, szczerze mówiąc, ja jestem jakby zafascynowana, przepraszam, że użyję takiego słowa, e, postacią Marcusego, tak, to znaczy to był facet, który e, okazuje się tak po latach diabolicznie skuteczny w przewidywaniu e, przyszłości.
Mhm.
Czy te jego prognozy po prostu się sprawdzają na naszych oczach. Mówię o tym dlatego, że w jego pracach pojawiają się takie sformułowania jak barbarzyństwo, tak, moralne. E, on mówi wprost na przykład o chaosie społecznym, mówi też o tym, że o nowym etapie faszyzacji społeczeństwa.
Mhm.
Przy tym wszystkim dodaje, ale nie należy się tym przejmować, tak? To nic takiego, <laughs> tak? To nic takiego. E, więc e, to mnie przeraża z jednej strony, tak? Z jednej strony fascynuje, a z drugiej strony przeraża, bo, bo no, możemy się spotyka- spodziewać po prostu, że będzie więcej, tak? Że będzie więcej, będzie mocniej, jesteśmy tylko na jakimś określonym etapie, więc ja tutaj cieszę się też z Twojej działalności, bo po prostu musimy razem przebudzać polskie społeczeństwo. E, oczywiście nie atakować osób, ale atakować tak, demaskować ideologię.
Ideologię.
E, no mamy dużo do zrobienia. Ja po prostu liczę na to, że polskie społeczeństwo się obudzi, bo jeśli nie, no to po prostu no, ten chaos, tak, to barbarzyństwo, to obalenie też kapitalizmu, no po prostu nas czeka, tak? To, to są cele, które zostały sformułowane, to, które są wdrażane krok po kroku.
Może też na zakończenie właśnie wyjaśnijmy, po co komunistom jest potrzebny ten ruch L G B T, a może bardziej właśnie ta edukacja seksualna, to znaczy jaki jest, ma być skutek, tak?
Mhm. Mhm.
Bo oczywiście można mówić, że tu chodzi o demoralizowanie dzieci, ale to jest jakby skutek uboczny, tak?
Mhm.
Oni nie będą się cieszyli w związku z tym, że o, udało się zdemoralizować, tylko jest taki skutek społeczny pewien, tak?
Mhm.
I chodzi o, można powiedzieć, demontaż systemu, który przestanie funkcjonować, bo ludzie będą, no, można powiedzieć, tak potocznie mówiąc, zaorani.
Mhm. Mhm. Czy tutaj ja bym pewnie się umówiła z Tobą kiedyś na oddzielny program, bo to jest bardzo ciekawy temat i, i nie chciałabym, nie chciałabym tak tylko rzucać pewnych tez bez pokrycia, ale tych inter, interesariuszy albo tych, którzy byli bezpośrednio inspiratorami i wykonawcami, ale też którzy są beneficjentami, jest, jest sporo, dużo więcej, tak?
Mhm. Dużo więcej, tak.
Tych, którzy na tym korzystają, ale generalnie jakby tutaj absolutnie jest, chodzi o, o, o demontaż społeczeństwa, o ustawienie funkcjonowania społeczeństwa na nowych zupełnie zasadach, w taki sposób, żeby to społeczeństwo było kontrolowalne. I ja tutaj też chciałam pokazać, on na zakończenie zapomniałam, że mam <laughs> tak, przyniosłam gazetę, poczytankę.
O właśnie, powiedzmy o tym.
Tutaj w polityce jest, to jest oczywiście lewicowa gazeta, ale dlatego właśnie chciałabym ją pokazać, ponieważ ukazał się taki artykuł Koniec miłości.
Mhm.
On mówi o książce e, izraelskiej socjolog e, właśnie pod takim tytułem, która opisuje już z takiej, z takiej z perspektywy socjologicznej zebrania pewnych danych naukowych, jak się spełniły tak te prognozy Marcusego. Mówi ona o tym, że ona się, nie, ona się do niego może wprost nie, nie odwołuje, natomiast no po prostu zbadała tak na przestrzeni społecznej efekty rewolucji seksualnej i mówi o dwóch zasadniczych rzeczach.
A ona się odwołuje do niego, tak? Wprost. Mhm.
Po pierwsze o oddzieleniu seksu od miłości, tak.
Czy tylko biologia?
Tak, biologia i tam są takie nowe pojęcia jak unloving, czyli, czyli intencjonalne e, po prostu nie wchodzenie w związki, w relacje, tak, ma być tylko seks, tylko przyjemność, a ghosting, czyli takie zrywanie relacji bez wyjaśnień, znaczy relacje w ogóle, e, wychodzenie tak bez wyjaśnień, e, jak e, taka fobia e, związywania się z kimkolwiek, jak sexting, na przykład jest znane. Czy sexting, czyli takie um, nawiązywanie znajomości przez, przez nagie zdjęcia, tak, przez, przez zdjęcia tak, no, w kontekście seksualnym.
Sexting, czyli? Okej.
Teraz zresztą był jakiś chyba, e, chyba ktoś ze sfery rządowej we Francji, tak, na, właśnie była taka afera, tak, dwa dni temu słuchałam w Radiu Wnet, że, że właśnie, nie wiem, czy, czy jeden z ministrów bodajże, tak, wyciekło do, do sieci takich właśnie jego nagranie sextingu, tak.
Okej.
<laughs> więc, więc, więc tak, więc z tym mam do czynienia, no to jest to, to ten etap, no, właściwie degradacji człowieczeństwa, można by powiedzieć, tak.
Mhm.
Więc jak, jak, jakie, jakie to będzie miało skutki społeczne, również i, i demograficzne, no to ja się aż się boję tak
Mhm.
przewidywać.
To już w jakimś osobnym nagraniu byśmy się skupili konkretnie na tym.
Jeszcze słówko może o tej restrykcyjności prawnej, o której wspomniałam, bo ona jest bardzo ważna. Mamy do czynienia z tym, że na przykład jest wprowadzone prawo, które nakłada karę trzydziestu tysięcy dolarów na osobę, czy tam euro, ta, która, która chce prowadzić terapię, dobrowolną terapię dla osób o niechcianych skłonnościach homoseksualnych. Mamy w szesnastu krajach w Europie obowiązkową już edukację seksualną w tym modelu C S E, gdzie rodzice na przykład w Niemczech tak siedzą w więzieniu. Mamy też prawo, które nakłada na pracodawców, to jest, to jest na przykład prawo kanadyjskie, które nakłada na pracodawców obowiązek określonych zaimków, używania zaimków płciowych, tak? Również kanadyjskie prawo, które umożliwia wręcz zabieranie dzieci rodzicom, którzy się nie zgadzają na, na przykład na zmian, tak zwaną zmianę płci. Ja znam osobiście kilka przypadków już z, z takich konkretnych, niedawno zresztą zamieszczałam na fanpage'u, rozpaczone głosy rodziców, tak, w którym sąd nakazał Zmiana płci, tak, nastolatkom czternasto-piętnastoletnim. I ci rodzice nie mają nic, nic po prostu do gadania, jeśli się przeciwstawią, to będą, będą oskarżeni o przemoc, więc to są naprawdę poważne sprawy, więc ta nazwa sekskomunizm jest <laughs> naprawdę adekwatna, także tłumacząc się z niej troszkę.
Mhm. A na razie to mniej więcej przedstawiliśmy co i jak, czyli można na stronie jeszcze raz jakby adres podać tej. Yy...
Strona ona i on kropka org kropka p l, zakładka infografiki i pytania, odpowiedzi, tam szczególnie zachęcam.
Mhm. I na fanpage też jest Instytut Ona i On, więc można zobaczyć.
Fanpage, tak, na Facebooku, tak, tak.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Rozmawiałem z Agnieszką Marianowicz-Szczygieł właśnie z tejże em, fundacji. Bardzo dziękuję i do usłyszenia.
Dziękuję.